Święta Bożego Narodzenia zawsze kojarzą się z wyjątkową atmosferą. Aby podtrzymać tradycję, w Dywitach od lat organizowane jest wspólne kolędowanie. Wydarzenie jest doskonałą okazją do integracji pokoleń oraz wspólnej celebracji tego wyjątkowego czasu.
Mam nadzieję, że się udzieli wszystkim, którzy przybędą na to wydarzenie i zaniosą to udzielenie się atmosfery też do swojego domu i ta atmosfera świąteczna będzie się powoli rozszerzać w każdym domu.
Wspólne kolędowanie jest to nasza tak naprawdę tradycja sołectwa, Koła Gospodyń Wiejskich i Gminnego Ośrodka Kultury. Robimy to, organizujemy to z panem dyrektorem już kilkakrotnie. Jest to taka właśnie inicjatywa wspólna, gdzie spotykają się, występują dzieci.
Na wspólnym kolędowaniu wystąpili uczniowie Szkoły Podstawowej w Dywitach, uczniowie Samorządowej Szkoły Muzycznej w Dywitach, zespół wokalny Cantemus oraz studio piosenki G O K. Artyści zaprezentowali prawdziwy wachlarz umiejętności.
Zaśpiewajmy pastorałkę od serca do ucha, gdy za oknem biało śniegu, porucha, porucha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy wierzy zobaczyć malucha, malucha.
Przybyli goście mogli usłyszeć zarówno tradycyjne kolędy, jak i współczesne piosenki świąteczne oraz podziwiać układy taneczne przygotowane przez młodzież.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. La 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 la.
Yo, what's the deal? Ain't nothing, Paul. We just here, we and all that. Trying to get our hands right, get this money right.
My dzisiaj tańczymy grupą, tam jeszcze kilka osób będzie. Do takiego szybkiego układu do chyba remix to jest Jim, Jingle Bell Rock. Tak.
Podczas wydarzenia dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury w Dywitach wręczył nagrody w konkursie na projekt kartki świątecznej. Pierwsze miejsce zdobyła Łucja Grzebska. Wydarzenie przypomniało również uczestnikom, jak ważne jest kultywowanie tradycji i spędzanie świąt Bożego Narodzenia w gronie najbliższych.
Bóg człowiek z Panny Świętej, dany na odkup win.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.